Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, tak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Brotherhood i uratujemy kolejnego mieszkańca. Wy się bić nie umiecie, wyście pedały. I cios był, a wy się staracie. Porozmawiamy z tą szwagier.
The liberation of Roma has begun.
No dokładnie, zgadzam się z nim.
Thank you, signori. My life is worth nothing. But if it may serve you, I will consider it fulfilled.
Fofi. Dobra, kolejny członek asasynów. Zawsze jakiś taki murzyn się przyda. Ale tak wam powiem tak w tajemnicy takiej, że oni potrafią levelować. Tak, oni normalnie jak będziemy ich wysyłać na pomoc nam. A, tu jednak odblokowane. Na pomoc nam, no to będą dostawać doświadczenie. Później będziemy mogli im dawać bardziej w broń czy w armora. Taki dobry Patryk. Ej, co my tu terenu nie mamy odkrytego, czy jak? The fuck? To idę do ptaszka najpierw. Tu je. Bo to się nie opłaca tak, synek. Co to za misja? A chyba nawet wiem jaka. Tak mniej więcej się orientuję. Aha, dobra, dobra, wiem już jaka to jest misja. Synek. Kurde. Będzie nawet taka trochę fajna. Znaczy no nie powiem tyle, że fajna. Au. Jeszcze o 113 metrów. Tak, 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 zabij się najlepiej, bo po co? No dobra, to ja skaczę. Trollololo. O, czy tam jest... Czy tam jest? Aha, dobra, tam nic. Dobra, nieważne. No ej, ile jeszcze? Ja nie lubię tak skakać jak jakiś debil bez celu. Albo nie, lubię. Ale nie, to nie teraz o to chodzi. Jaka muzyka, Jezus Maria, dzięcioł. Aha, dobra. A, tu trzeba znać teren, no, tu się przyda. Znajomość terenu. To będzie też misyjka, tak wam zaspoileruję, a co, będę Nie, dobra, tam nie doskoczymy. Dobra, trzeba się tam dostać. Ja się dostanę, to się... To 5 minut roboty. Znaczy, w moim przypadku to trochę dłużej zajmie. Ale ja tam się dostanę. Nie ma bata, o, już. <laughs> Znaczy... Dobra, nieważne.
Hops. Hop, siup. No i teraz kombinuję, jak się dostać na tę wieżę. Nie, w sumie nie aż tak wysoka. No. Patrz, patrz, jak się wspina. O, jaszcząbek. Kolejna część Rzymu odblokowana. Ciekawe, czy będą tu w tej grze jeszcze inne jakieś miasta. Oby nie, bo do Rzymu się przyzwyczaiłem. Dobra, teraz możemy iść. Go, go, Power Rangers. Ią. Czekajcie, gdzieś tu jest... O, tam będzie szybciej. Znaczy, no nie będzie szybciej, ale... Ale zawsze... No, tak, tak, puść się. Sergi to, że nas nie poszukiwali. Zawołamy konika? Nie, dobra, nie, bo <laughs> później ja się go boję. Gdzie to jest? Za tą ścianką, tak? Dokładnie. Znaczy, no to nie ściana, ale...
Who did this?
That monster, Malfatto!
Did you see him?
A, to to.
That way!
No. Zlikwiduj cel, wykorzystując do tego swoich asasynów rekrutów. A, i teraz... To jest nawet fajne, ciekawe.
Oh, Nina, I told you not to come out here.
O. One nam będą mówić, gdzie iść. Very. Alright. Ja jeszcze przygotuję te pod przyzwanie asasynów.
Animale!
Pięknie! Asasyno rekruto zabił gościa. <clears throat>
Requiescat in pace.
Jaki strój. No co ty mu chcesz przykryć? Dzioba? Dobry asasyn. O, kolejny quest. Lecim.
Aha, teraz będzie... Dobra. No dobra. No i zaś woda, nienawidzę wody. Znaczy w tej grze oczywiście, że nie było. W ogóle w serii Assassin's Creed. Jakoś nie umiem się do niej przekonać. O, kunik. Ha! Widziałeś to? Widzieliście to? Tak na kuniu się skacze. A dobra, teraz wiem, jaki jest quest. Z tym ryczącym dzieciakiem. O, 6 tysiaków w banku. I like it. Aun, co to jest Aun? Tak, by the way. Że ktoś mi powie.
Bambino, why do you cry?
Bambino, pocisk.
They're going to take my mama on a boat ride. They say I will go on the next one.
Who?
A man from the castle came with guards and arrested us. He scared me.
They are scary, but you look very brave.
Will you bring my mama back?
No oczywiście asasyni rekruci.
Where did they take your mother?
Down that street.
Good. Do you have some place to go for now?
My uncle's.
Go there. Do not stop to talk to anyone.
No. A tu mi się zdaje, że zabijamy teraz tych, co tam otrzymali ten Rzym od tego Cezary. W ogóle co to za nazwisko Cezary? W sumie Juliusz Cezar też tak miał. <laughs> Ale dobra. Ale Cezar, a nie Cesary. Ale no nic. <clears throat> Musimy iść. Oj, oj. Tu jakoś nie ma warunków do skakania po budynku, tak przynajmniej moim zdaniem to te ruiny. Tak. Aha, dobra. Pamiętam tą misję jak żadną. Ju, ju, ju. O, jest. No suń dupę. Muszę go śledzić. Później na niego wyślę moich asasynków. Moi asasynkowie są najlepsi w mieście. Przynajmniej w tym.
On już coś czai, to on ma ten... Coś czuje. Kto by się nie skarżył, go ktoś śledzi, no. Bitch please. Plażo, proszę. Fuck you, dolphin. Fajnie wygląda ten wzrok orła. Patrzcie, czego widzę. No, patrz, no widzę go. No wydupiaj! Ty się... Jestem o ciebie mądrzejszy. Patrzcie, go ci na konia wkurzają.
Potions, poisons.
Uuu. To nie był dobry biznes.
Come, friend. I've fresh caught leeches today. Truly do you walk in the shadow if you do not.
Nie dają mu biec. O, gościu się rozpędził. Alright.
We must ensure the kidnappings continue.
But children, Silvestro.
<laughs> Pięknie. <laughs> Jak ja to kocham.
Requiescat in pace.
Zawsze oni tak nie wiadomo skąd z dupy tak wyskakują i... Jezu, co on ma zamiast ręki? A oni też mają życie swoje. Ci asasyni. Jak zginą, no to już na amen.
Okej. Wszyscy spieprzają. Spieprzać! Aha, no. To jest fajne. Gołąbek. O, no dokładnie. Coś jeszcze? No to logiczne. Bettina! Jezus Maria, i nas... Gdzie? Asasyni. A. A. Not bad. Zlecenia. Coś łatwego muszę im dać. Kalkuta. A nie, no właśnie nie mogę, właśnie bez sensu, nie mogę. Czekaj, a zlecenia wezmę w Rzymie coś, bo Rzym też był. No patrz, też nie mogę. Zamelduj o czym? O czym mam zameldować? A, wydupiać. <clears throat> No. Też cię kocham. O! Będzie nowy! Tylko trzeba się tam dostać najpierw. Ja chcę go. Zabijanie... Kocham to robić.
The liberation of Roma has begun.
They have much to answer for. I owe you my life, and will gladly dedicate it to this cause.
No i kolejny asasynek. Ej, mam uszkodzoną zbroję, no! Trzeba ją naprawić. Oh no! Kocham to mówić. A dobra, nie będę tego kupował, co ja, głupi. Nie, muszę iść naprawić zbroję. <laughs> No, nie lubię tego robić. Chciałem powiedzieć, nie kocham tego robić, ale dobra. To taki szczególik mały, nic nie warty.
No oczywiście.
All who need aid are welcome.
Kolejny. Boże, ile ich jest do uratowania. Wyżej? Co ty kuźwa? Jakiś pedał mnie goni. Wydupiaj. O, już go zabili. Chyba. Tak, <laughs> myślę.
I say.
Co powiedziałaś? No, dajesz, dajesz, synek, dajesz, jedziesz. <laughs> Lubię skakać po ludziach, nie? To jest piękne. I to jest całe moje życie, nie? Wypłać money. Pieniążki! Hajs się musi zgadzać.
Big sale! Come and
Naprawa. Napraw wszystko. Chcę naprawić cały ekwipunek w skarbie. Zbroja. O, podwójnego ukrytego ostrza. Niestety. No, głupie to. Dobra.
see!
Może kiedyś zajrzę, jak przemyślę wasze zachowanie. Czy to nie będzie ten cały Machiavelli, czy jak mu tam.
Psst, Ezio, over here.
Aha, nie, dobra. Wiem kto to, wiem kto to. Wiem, to mój misio.
Ezio, come here.
Chi là?
Ezio!
Da Vinci.
Leonardo!
I knew you were behind the break-in at Sant'Angelo. It is good to see you, friend.
Come here.
Tulimy.
Forgive me. The Borgia have commandeered my services. Actually, they would have killed me had I refused.
What do they want?
War machines. I have constructed weapons for all the Borgia guards and other terrible monstrosities besides. They are very well designed, Ezio. Here, the names of the Templars overseeing their construction. Cesare intends to supply his army with my creations. You must dismantle them.
Grazie. I will take care of the plans and the machines.
There is far graver news, I am afraid. They have the apple.
Yes, I know. I gave the apple to Mario.
I am sorry, Ezio.
Cesare left it in my hands to study, to make it work. Then Rodrigo took it from me. I know not where.
I will recover it in time. Leonardo, I have lost all the Codex inventions you once fashioned for me.
Remaking them will be easy. I never forget a design. But you must compensate me for the raw material.
Really? They're not paying you at Il Vaticano?
Very, very little. If we are to do this, we must appear to not meet at all.
A hand pointing.
It's pointing to where you should sit, so sit!
Yes, maestro.
Ja chcę sobie siąść. Sobie siądem. <clears throat> No. Zatrute strzałki. Rękawica wspinaczkowa, czy podwójne ostrze. Podwójne ostrze. Gdzie weźmiemy tą wspinaczkową, tego nie kupuję. Bo jest głupie.
Bene, I will return shortly.
I mamy tu czekać. Patrzcie, jak ten czas leci.
I can kill double the guards.
Desmond, I've scanned Leo's location into the map so you can keep track of him when he moves. To synchronize with Ezio, you will have to destroy Leo's machines.
He?
I've marked the whereabouts of the Templars overseeing their construction. I'll update the map when the machines' locations are found.
Oj tam, oj tam. O 250. Lubię to. Znaleziono machiny wojenne. No, świetnie, cieszę się, dumny jestem. Hop, hop, hop. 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 I co dalej? Aj, lag.